Czołem ludziska! Rozgotowaliśmy setki schabowych i pokonaliśmy wielkiego pulpeta. Czas więc rozpocząć kolejną grelekcję, czyli wybór wiodącej serii na przyszły tydzień. Obecnymi pretendentami są Candle, Ori and the Blind Forest Definitive Edition, Reigns, Townsmen oraz Why Am I Dead at Sea. Swój głos możecie oddać w specjalnej ankiecie, do której link znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszek.igraszek.pl. Pamiętajcie, że liczą się jedynie głosy oddane w ankiecie. Grelekcja jest częścią tzw. Indoktrynacji 2.0. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to wszystko działa, udajcie się pod adres www.staszek.igraszek.pl/indoktrynacja. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się i udanego głosowania! Cześć!